Here it is.
Nawet nie wiedziałem, że te skrzynie się rozwalać. Pewnie parę znajdziek pominąłem. O Boże, dobra, już kumam, już kumam. Już jest za wesoło. Już jest za wesoło.
Aha.
Ktoś sobie zbudował tutaj przejście, okej. O wow. Może boję się, że skoro nam dają tyle tych apteczek, to znaczy, że będzie grubo.
Here it is.
To przypomina trochę yy, jakąś cysternę opuszczoną? Co to tak tupa? Dziwne, dziwne odgłosy. Tam jest jakiś wielkolud na górze. To, to jakaś Godzilla nam się tutaj kryje.
Here it is.
Zmumifikowana. Ale to nie jest tak ciemno, żeby używać flar.
Oh, why not?
Więc myślę, że nie ma sensu. Okej, tu mi się wydaje, że będzie coś w stylu Minotaurów z czwórki. Coś na dole. O Jezus, to tu jest! O Boże, co to za monstrum! What the fuck, co to jest? Dobra, ogarnęliśmy wodę. O nie! Co to za bydle? Dobra, słuchajcie, no trzeba po prostu stąd robić chyba wypad. Nie lubię takich pomieszczeń, bo zwykle o czymś zapominam. Okej. Dobra, tutaj mamy teraz wodę. Ja myślę, że z tymi Godzillami trochę nie ma co walczyć i to jest trochę strata amunicji, więc sobie yy, pominiemy walkę z nimi. Co, coś tu jest? Nie, to, aha, bo to są o, te głowy Horusa. Dobra, miejmy nadzieję, że ja tutaj doskoczę. Czy tutaj też są... Dobra, tutaj też są te potworności. A to jest rozwalone. A mogę tu wejść? Wow.
Good.
Syrena. No właśnie. Co ja mam tu zrobić? Proszę mnie nie bić. Proszę mnie nie bić.
I'm not strong enough.
Aha.
No świetnie, tylko... Co ja mam zrobić, skoro ja nie mogę nią się ruszyć, jak ona to robi? Nie wiem. Idź, idź, idź. Boże święty, to jest głupie. Wow. O Jezus, no jeszcze mi syreny brakło. Dobra, ale... A Raszpa mnie tu goni. No z, z... Ale z ciebie kurwisko, przepraszam. Dobra, wkurza mnie ta baba. Dobra, i co z tego, że my to mamy, skoro zaraz będziemy utopieni. O, a tutaj co to jest za kratka? No jak ja się zaraz majtnę, to... Jak mnie zaraz ta syrena nie zostawi, to ją... Ty masz szczęście też. Ty to masz szczęście, że ja nie mam, że ja nie mogę pistoletu wyciągnąć. Boże. Aaaa. Ale ty się bawisz, kochaniutka. Dobra, wiecie co? Już wiem. Tu jest wypłynięcie. Tu jest wypłynięcie, moi drodzy. Czy tutaj jest? No, podejdź, błagam.
All right, I'll take it.
Okej, na pewno są flary. Flary są bardzo dobrą rzeczą.
All right, I'll take it. Here it is.
Aha, wypełniliśmy sobie to wodą. Oho. O, tutaj? Czyżby? Czy ja mogę tę raszprę zabić? Chodź tu. Dzięki Bogu. A, bo tu się nam otworzy. A, tutaj się wydostaliśmy. Co to było za trzęsienie ziemi? Mamy obydwie klepsydry, ale dalej nie mamy dojścia do tej, do tego miejsca, gdzie musimy te klepsydry włożyć. I coś czuję, że będziemy musieli użyć w tym celu Midnight Star, żeby sobie otworzyć jakieś ostatnie, jakiś ostatni trial przed wsadzeniem tego. Żeby się otworzyła ta droga.
A jednak hidden path. O matko, Zbynie. Mam nadzieję, że to się samo otworzy. Nie, to się samo nie otworzy. Jest jedno miejsce, w którym my nie byliśmy. Tak. To.
All right, I'll take it.
Dobra, ale to oznacza...
All right, I'll take it.
Właśnie pytanie, czy były cztery kogi, czy trzy kogi?
Oh? Why not?
Ostatnio włożenie kogów rzeczywiście podziałało i miałem też takie, Boże, gdzie ja mam iść? I okazało się, że kog jest dobrym rozwiązaniem. Mhm.
All right, I'll take it.
O, mamy Sun Goddess. O, czyli jednak ją bierzemy ze sobą. Okej, jednego ognia nie ma. Ja pierdzielę, nie wierzę w to. Boże, mam wrażenie, że powoli, powoli zbliżamy się ku końcówce. Ogień został, prawda? Tak, tam na tej drugiej ręce. Okej. Ale teraz możemy iść tu, w końcu. Dobra, jest otwarte. Dzięki Bogu. O, a to jest w ogóle posąg Horusa z yy, T R cztery. O, muzyczka z tego, z reboota. Jak słodko. Tak, to jest w ogóle muzyczka z cutscenki, w której odnajdujemy atlas dla proroka w Rise of the Tomb Raider. No ja mam nadzieję, że to jest pomieszczenie, w którym będzie kod. Niestety pomieszczenie, w którym trzeba coś włożyć. A, Sun Idol. Dobra. Czy te skrzynie da się rozwalać? O, da się.
Here it is.
Nawet nie wiedziałem, że te skrzynie da się rozwalać. Pewnie parę znajdziek pominąłem. O Boże, dobra, już kumam, już kumam. Już jest za wesoło. Już jest za wesoło.
Się kuźwa rozkokosiły.
Good.
W ogóle oni wyglądają jak ty, Horus. Dlaczego ty dajesz im żyć? Chyba że to są jakieś podpuchy Horusa. No i co? Jakaś figurka? Znowu? A, dobra.
All right, I'll take it.
Zobaczmy, co to będzie.
Oh? Why not?
To też jest otwarte.
Here it is.
Wiecie co? To mnie bardzo niepokoi, że ja dostaję tyle znajdziek.
Here it is.
Się zastanawiam, czy to nie jest jakaś zagadka. W ogóle no to... Aha, no to nawet nie można wejść. Może ja to mogę poruszyć. O Boże, no tak. Ty mnie nie gadaj, że to będzie aż taka skomplikowana zagadka. Dobra, kochani, zaraz wam pokażę, jak to trzeba zrobić. Trzeba najpierw to, potem schodek wyżej to. Dobra, teraz przechodzimy na drugą stronę. Przesuwamy tego. I teraz idziemy na sam koniec, na samą górę. Przesuwamy tego. I to jest po prostu... To jest intermedia, nie będę się oszukiwał, sam tego nie zrobiłem. Mnie trochę przytłoczyła ta zagadka, jak tylko ją zobaczyłem. No dobra. Czyli teraz mamy otwarte przejście. Rzeczywiście hidden path. Tutaj mam jakiś <gasps> Tutaj musimy włożyć włócznię, głowicę włóczni. Okej, czyli jest tak jak w Aleksandrii. Okej. W Aleksandrii? Dobrze mówię? Chyba tak dobrze mówię. Super. O kurde. Nie, w ogóle muzyka z Rise'a świetnie naprawdę pasuje. Jestem zaskoczony. Się boję. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie lajka, komentarz, albo zostańcie na dłużej dzięki subskrypcji. Do zobaczenia następnym razem. Na razie.